Często pojawia się pytanie o to, jaką książkę kupić dziecku, tam na, nie wiem, urodziny, imieniny, rozpoczęcie roku, koniec roku, czy nie wiem, chrzciny, czy na jakąkolwiek inną okazję. Jest książka, którą bardzo, ale to bardzo chciałbym polecić i <laughs> mam problem z powiedzeniem komu, w sensie do jakiego wieku, bo książka jest na tyle wielopłaszczyznowa i wielopoziomowa, że zarówno ja, czytając ją jako dorosły, uważam, że bardzo dużo się nauczyłem, a co najmniej się świetnie bawiłem, ale też czytam ją pięcioletniemu dziecku, <laughs> więc myślę, że można z niej wyciągnąć dla siebie na różnym poziomie różne rzeczy. No i jeszcze zanim powiem, jaka ta książka, podkreślę, co mnie w niej absolutnie urzeka. Chodzi o to, że bardzo często książki są takie, autorzy mają takie klapki na oczach, czyli na przykład piszę książkę o fizyce, kropka. Albo, nie wiem, piszę książkę o bioróżnorodności, kropka. Albo o podboju kosmosu. I to jest takie bardzo ścisłe, spójne, super, bardzo ciekawe, ale takie oderwane od jakiegoś szerszego obrazu. A właśnie książka, o której mówię, jest bardzo głęboko osadzona w kulturze, mimo że mówi o fizyce, biologii, astronomii. No dobra, to już zdradzę, że to Richard Dawkins, Magia rzeczywistości. Skąd wiemy, co jest prawdziwe? I podam Wam kilka przykładów. Te skromne 12 rozdziałów zaczyna się zazwyczaj pytaniem. Na przykład w ogóle, co to jest rzeczywistość, a co to jest magia, kim był pierwszy człowiek, dlaczego jest tak wiele gatunków zwierząt, z czego zrobiony jest świat, dlaczego mamy pory roku, dzień, noc, czym jest słońce, co to jest tęcza, kiedy i jak wszystko się zaczęło, czy jesteśmy sami, skąd się biorą trzęsienia ziemi, dlaczego dzieją się złe rzeczy i czym są cuda. Jest takie 270 stron fundamentalnych pytań, ale chodzi o to, że jeśli pojawia się pytanie na przykład, kim był pierwszy człowiek, strona 32, to za każdym razem odpowiedź zaczyna się właśnie od tego, co nazywam kontekstem kulturowym. Najpierw przytoczone są, nie wiem czy wszystkie, ale wiele, nie, no dobra, na pewno nie wszystkie, ale przytoczonych jest wiele różnych mitów związanych z tym tematem. Więc taki wstęp historyczny, czyli co ludziom się wydawało ileś tysięcy lat temu. I szczególnie dla czytelnika w Polsce myślę, że jest to ważne, bo ja pamiętam ze szkoły, że katowaliśmy historię starożytną, znaczy katowaliśmy mitologię grecką, mitologię rzymską no i mitologia chrześcijańska potem się pojawiała też na języku polskim, więc znamy mity o stworzeniu, te właśnie, że tam z chaosu wyłoniła się Gaja i Kronos, znamy te, że człowiek, że Bóg stworzył w 7 dni świat, A Ewa powstała z żebra, ale innych mitologii zazwyczaj nie znamy albo znamy je bardzo pobieżnie. Tymczasem, no właśnie tutaj to, co jest na obrazkach, to jest mitologia aborygeńska. Jak aborygeni wierzą, i to jest człowiek z <laughs> ogonem kangurzym i bez kolan. Czy mitologie indiańskie, jak to z gliny ulepiono człowieka. Czy o tych nordyckich, tam o Torze i Odynie. Ja to pamiętam ze szkoły, że to było jakoś tak bardzo, jeśli już, to dla zainteresowanych i jeśli już, no to jak był jakiś na przykład event. Pamiętam, że jak były dni tam międzynarodowe i nasza klasa w gimnazjum miała wystawę o Finlandii, to przy tej okazji poznałem Kalewale, czyli ich taką ludowe powieści. I więc chodzi o to, że każdy z tych rozdziałów zaczyna się tym właśnie, a co na przykład o słońcu, no myśleli starożytni Egipcjanie i Hindusi, i Indianie, i Żydzi na Bliskim Wschodzie, i Grecy, i Rzymianie, i tak dalej, i tak dalej. I można sobie wyrobić taki no, fajny, taki szeroki ogląd, co w ogóle się dzieje na świecie, czy działo, a nie tylko tutaj w naszym europejskim zaścianku. Natomiast po przejściu przez te wszystkie mity o stworzeniu, potem pojawia się pytanie na przykład, kim naprawdę był pierwszy człowiek, no i już dowiadujemy się, jakie są fakty, a nie, no właśnie, co jest mitologią. Więc myślę, że szczególnie dla dzieci, które zaczynają edukację w szkole, to jest super moment, żeby jakby jasno to rozróżnić, co jest bajką, legendą, powieścią, mitologią, na przykład na temat słońca, a jaki jest stan faktyczny. Szczególnie jest to ważne, bo dziecko nie ma w podstawówce astronomii, więc no, praktycznie jedyną wiedzę będzie czerpało no, z YouTube'a albo no właśnie z książek, któremu podetkniemy. Ale teraz druga sprawa. W tej książce jest co najmniej kilka takich bardzo oryginalnych sposobów przedstawienia tematu. Więc o ile no jest ileś takich rzeczy, no standardowo wszyscy dużo tematów traktują tak taśmowo, to tutaj na tą popularyzację Dawkins wymyślił parę właśnie bardzo fajnych myków. I a propos tego właśnie, kim był pierwszy człowiek, naprawdę, jest taka historyjka, że jest właśnie chłopiec, który został poproszony, żeby wziąć zdjęcie swojego rodzica i położyć je na stosiku. Pod spodem zdjęcie dziadka, pod spodem zdjęcie pradziadka, no i tak kontynuujemy. Dalszych zdjęć nie mamy, ale sobie teraz wyobrażamy, że mamy kolejne i kolejne i kolejne i kolejne i kolejne i kolejne zdjęcia i patrzymy na naszych pradziadków, prapradziadków, pra, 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 pra Tutaj może przyspieszę film o 3 godziny i pra, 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 pra dziadków. I zwracamy uwagę, że no nasi rodzice są do nas podobni, znaczy my do nich, ale troszeczkę się różnimy. Od dziadków bardziej i tak dalej, i tak dalej. I im bardziej się cofniemy, no tym mniej te różnice widać. Za to widać, że już, znaczy my między tym dziadkiem zaczynamy się różnić coraz bardziej istotnie. I to już niezależnie, czy teraz ja mówię o swoim dziadku, czy ktoś tam o swoim. No i jak się właśnie cofniemy, o, tutaj jest twój 4000 razy pradziadek, no to w ogóle się okazuje, że no, jest czarnoskóry i już ma troszeczkę inaczej zbudowaną czaszkę. I niezależnie, czy jesteśmy biali, czarni, żółci, czy wymieszani, no i tak nasi wszyscy przodkowie, też białych Aryjczyków, też byli czarni, w sensie czarnoskórzy. Cofamy się o kolejne 50 tysięcy razy pradziadek, no i już ewidentnie no, pojawiają się takie coraz bardziej istotne zmiany. No i teraz przez kolejne strony ciągnie się ten stosik zdjęć, ciągnie się przez kolejne strony, ciągnie się, aż wychodzi nasz 250 tysięcy razy pradziadek sprzed 6 milionów lat i potem 1,5 miliona razy pradziadek sprzed 25 milionów lat. Bardzo fajne, takie przemawiające do wyobraźni ćwiczenie. No a potem jeszcze się cofamy, to się jeszcze ciągnie, jeszcze się ciągnie ten stosik, nasz tutaj do ryb tarczogłowych i dalej. I rozdział kończy się, i czy nie jest wspaniałe to, że wiemy, iż ta opowieść jest prawdziwa. Więc bardzo fajne. A drugi z takich przykładów, jeszcze jeden wątek, bo to już mogliście zwrócić uwagę, że ta książka jest niesamowicie bogato ilustrowana i to nie to, że właśnie jakiś tam rysuneczek w ramce z boku się pojawi, tylko ilustracje są no połową tej książki. Czy to się czyta no jak powieść, w której jesteśmy zanurzeni w tych ilustracjach. Przypomina mi się Krótka historia czasu Hawkinga. To była pierwsza książka, którą czytałem, która była właśnie tak, że ta warstwa wizualna była no, integralną, nie była dodatkiem, ale była integralną częścią tej książki. No dobra, natomiast druga z tych historii dotyczy tego, na początku jest takie wprowadzenie, no właśnie, a czym w ogóle jest rzeczywistość, czym jest nauka, a czym są tutaj zjawiska nadprzyrodzone. A propos tego, że książka jest współczesna, pojawia się odwołanie do Penn and Teller. To jest taki show amerykański, gdzie dwóch iluzjonistów ma program Fool Us, znaczy zapraszają innych, żeby ich ogłupili, czyli zrobili taką sztuczkę, której oni nie rozgryzą. No i strasznie się ludzie pocą, no bo są specjaliści od iluzji. No i fajnie można zrozumieć różnicę między magią i iluzją. Znaczy, że magii nie ma, ale że iluzja, fantastyczną iluzję można tworzyć. No i pojawia się tutaj taka historia, żeby też zrozumieć, o, też jest James Randi, niestety zmarły niedawno, Amazing Randi. I pojawia się taka historia z kartami. Wyobraź sobie, że siadamy do stolika, ktoś rozdaje karty. Wszyscy dostają po 13 i podnosisz swoje i niesamowite. Masz w ręku 13 pików, czyli wszystkie, które są w talii. Zszokowany nie próbujesz nawet rozpocząć gry, tylko bez słowa pokazujesz pozostałym graczom, sądząc, że cała trójka będzie równie zaskoczona. Tymczasem twoi partnerzy od stolika robią to samo. Każdy odsłania karty, które trzyma w ręku i okazuje się, że wszyscy mają równie idealny rozkład. Jeden ma 13 kierów, drugi 13 kart, trzeci zaś wszystkie trefle. I co powiesz? Magia? Siły nadprzyrodzone? Aż kusi, aby tak pomyśleć. Matematycy potrafią dokładnie wyliczyć prawdopodobieństwo uzyskania tak niesamowicie rzadkiego układu, bo rzeczywiście jest ono niewiarygodnie małe. Coś takiego zdarza się statystycznie raz na 5, 3, 6, 4, 4, 7, 3, 7, 7, 6, 5, 4, 8, 8, 7, 9, 2, 8, 3, 9, 2, 3, 7, 4, 4, 0, 0, 0, 0 rozdań. Nie wiem nawet, czy potrafiłbym poprawnie przeczytać tę liczbę. I gdyby ktoś usiadł i grał w karty przez bilion lat, może raz trafiłoby mu się takie rozdanie. Ale, i tu właśnie przechodzimy do najważniejszego, ten szczególny układ kart nie jest ani mniej, ani bardziej prawdopodobny niż jakiekolwiek inne rozdanie. Każdy układ kart zdarza się z prawdopodobieństwem 1 do to te ileś tam, to jest więcej niż kwantyliardów, bo tyle jest wszystkich możliwych rozkładów. Po prostu w większości rozdań nie dzieje się nic szczególnego i nie zapamiętujemy ich. Zwracamy uwagę tylko, gdy są to bardzo nietypowe rozkłady. No i dalej przechodzimy do ewolucji. No i właśnie do tego, że te coś, co może się wydawać nieprawdopodobne, jako rozdanie jedno do iluś tam pierdyliardów razy, no ono może być nieprawdopodobne, no ale jest. I to jest fajne ćwiczenie w ogóle na przykład, nie wiem, na zabawę, na urodziny albo na lekcję w klasie, rozdać ludziom karty losowo, potem niech każdy pokaże, jaką ma kartę i możemy się zastanowić, jak prawdopodobne było to, że dostaniemy akurat taki rozkład, że ten uczeń ma pika, a ten damę trefl, a ten króla karo. No i odpowiedź jest, no, że taki rozkład, on jest niemożliwy. To jest jeden do iluś tam pierdyliardów razy. A jednak patrzymy na te karty, a jednak jest. Wylosował się. Więc dużo tu jest takich przykładów, które potrafią bardzo fajnie przemówić do wyobraźni. No i mnie najbardziej porusza właśnie, czy naprawdę Istnieje życie na innych planetach, a zaraz po przemaglowaniu różnych historii około UFO. Więc, krótko mówiąc, Richard Dawkins, Magia rzeczywistości, skąd wiemy, co jest prawdziwe? No, polecam.